Hej łowcy! Niedawno zaprezentowaliśmy Wam nasze zestawienie najlepszych gier horrorów, w jakie zdaniem redakcji warto zagrać z okazji minionego już Halloween. Na szczęście gry nie starzeją się aż tak szybko, więc wspomniana lista nie straciła na aktualności i podpowiada kilka bardzo solidnych tytułów do ogrania niezależnie od okoliczności. Gatunek strasznych gier ma też to do siebie, że ostatnio przeżywa swoisty renesans i deweloperzy zdają się coraz chętniej sięgać po niego. Dlatego dziś chcielibyśmy wybiec z wami nieco w przyszłość, bo ta jawi się bardzo w jasnych barwach dla fanów horrorów właśnie. Oto lista najbardziej wyczekiwanych tytułów, jakie prawdopodobnie pojawią się na przestrzeni najbliższego roku, a jest na co czekać. Choćby taki Bloober Team, który ma w zanadrzu jeszcze kilka produkcji. Sami twórcy zapowiadają zresztą, że teraz chcą się skupić na grach z większą ilością akcji, aspirujących do miana projektów AAA. I Silent Hill 2 Remake z pewnością jest tego doskonałym przykładem. Czekamy też na kolejne gry o zombie, może w końcu pojawi się coś konkretnego na temat State of Decay 3, albo może druga odsłona They Are Billions. Nie można też zapomnieć o krajach Dalekiego Wschodu. Japońskie horrory już od wielu lat pokazują, że potrafią przerazić. Dlatego też z niecierpliwością czekamy na kolejne pozycje od Capcomu czy też Konami. Ale, przejdźmy do sedna. Oto lista najbardziej wyczekiwanych gier horrorów przez naszą redakcję. Cronos: The New Dawn. Skoro już wspomnieliśmy o Blooberze, pora porozmawiać sobie chwilę na temat ich świeżo zapowiedzianej gry. Cronos: The New Dawn to trzecioosobowy survival horror opowiadający o podróżach w czasie. Kierując krokami podróżnika, zwiedzamy zarówno światy odległej przyszłości, jak i Polskę z lat 80. XX wieku. Naszym zadaniem będzie odnalezienie kluczowych osób z przeszłości, które zaginęły w czasie apokalipsy. Na drodze staną nam jednak bestie rodem z koszmaru. Ten intrygujący miks klimatu rodem z Medium i Dead Space ma się ponoć pojawić już w przyszłym roku. Po udanym Silent Hill 2 Remake oczekiwania mamy zdecydowanie bardzo wygórowane. OD, a Hideo Kojima Game. Jeśli po wielu godzinach spędzonych w postapokaliptycznej Ameryce wciąż nie wiecie, o co chodzi w Death Stranding, OD prawdopodobnie będzie dla Was jeszcze większą zagadką. Sam Hideo Kojima potwierdza, że będzie to produkcja dziwna i niekonwencjonalna, która ma wyprzedzać swoje czasy. Gra powstaje we współpracy z Xbox Game Studios i zrobi użytek z technologii grania w chmurze. Ponadto ma być łącznikiem między światem gier a filmu, o czym świadczyć może zaangażowanie do projektu znanych aktorów. Czy będzie to tytuł ekskluzywny na platformy Microsoftu? W jaki sposób legendarny Hideo ma zamiar zrewolucjonizować po raz kolejny sposób przedstawiania historii w interaktywnych produkcjach? Czas pokaże. Miejmy tylko nadzieję, że całość wyjdzie strawnie, a wizja artystyczna nie przesłoni grywalności. Data premiery póki co pozostaje nieznana.
Holstin. Polski game dev nie spoczywa na laurach. Założone w 2017 roku studio Sonka początkowo zajmowało się tworzeniem konwersji na Nintendo Switch, a już niebawem zagramy w ich pierwszą autorską pozycję, jaką jest retro survival horror nazwany Holstin. Akcja gry osadzona została w naszym pięknym kraju w roku 1992. Otrzymamy możliwość eksplorowania niewielkiego miasteczka w okolicach Olsztyna. W wyniku katastrofy mieścinka została zalana żyjącą mazią, która pochłania wszystko na swojej drodze. Jakby tego było mało, na ulicach grasują potwory. No, ale czego się nie robi, aby znaleźć zaginionego przyjaciela? Jednym z wyróżników opisywanego tytułu jest zmiana perspektywy. Eksploracja odbywa się w widoku izometrycznym, ale w trakcie walki, gdy bohater wyceluje zdzierżonego przez siebie gnata, przez moment mamy okazję ostrzeliwać przeciwników, patrząc na nich z trzeciej osoby, zza pleców. Holstin oferuje darmowe demo na Steamie, dlatego też jeśli chcecie zobaczyć, czym to się je, możecie sami rzucić okiem. Silent Hill F. Silent Hill F pozostaje na razie wielką niewiadomą. Choć po raz pierwszy usłyszeliśmy o tej produkcji blisko 2 lata temu, Konami dotąd nie zdecydowało się ujawnić żadnych nowych szczegółów na jej temat. Z udostępnionych dotychczas materiałów wynika tylko, że będzie to pierwsza odsłona serii, której akcja osadzona zostanie w Japonii w latach 60. ubiegłego wieku. Za scenariusz odpowiada Ryukishi07, autor wielu visual novelek, znany przede wszystkim z cyklu When They Cry. A grę stworzy studio NeoBards Entertainment. To wszystko, co na razie usłyszeliśmy, a o tym, jaka jest data premiery Silent Hill F, zapewne nie wiedzą jeszcze nawet sami twórcy. Slitterhead. Slitterhead to nowa gra jednego z oryginalnych ojców Silent Hill, Keiichiro Toyamy. Jak widać, mimo upływu lat nie porzucił on swojego upodobania do strasznych produkcji. Warto jednak zaznaczyć, że nacisk na horror będzie tu nieco mniejszy. Twórcy szykują dla nas bowiem przede wszystkim akcyjniaka, co nie oznacza, że nie znajdziemy tu żadnych przerażających elementów. Rozgrywka będzie skupiała się głównie na walce z obrzydliwymi stworami. W trakcie zabawy wcielimy się w Hiyoko, istotę pozbawioną fizycznej formy i pamięci, której jedynym celem jest eliminacja tytułowych Slitterheadów, bestii ukrywających się pod postaciami ludzi. Co ciekawe, premiera tej gry odbędzie się już w listopadzie, więc ten tytuł otrzymamy najszybciej z plejady tutaj przedstawionych. Little Nightmares 3. Co prawda Tarsier zrezygnowało z dalszego rozwoju marki Little Nightmares, nie oznacza to jednak, że nie otrzymamy kolejnej odsłony tej serii. Za trójeczkę odpowiadają znani fanom gatunku deweloperzy z Supermassive Games. Tytuł postawi na zabawę w trybie kooperacji, jednak fani samotnego grania nie będą stali na straconej pozycji. W singlu kontrolę nad jednym z dwójki rodzeństwa przejmie sztuczna inteligencja. Gra jak zwykle zapowiada się przerażająco i wygląda bardzo atrakcyjnie. The Dark Pictures Anthology Directive 8020. O The Dark Pictures Anthology Directive 8020 nie wiemy na razie zbyt wiele. Na pewno należy przygotować się na małą zmianę klimatu. Po opuszczonych zamkach, okrętach czy podziemiach tym razem trafimy w przyszłość, na statek kosmiczny zmierzający w stronę odległej planety.
Z jakim odbiorem spotka się kolejny tytuł horror sci-fi, przekonamy się już prawdopodobnie w przyszłym roku. To tylko kilka propozycji gier, na które najbardziej czekamy. Pamiętajmy, że przed nami jeszcze huczne wydarzenie w postaci The Game Awards, które z pewnością przyniesie wiele zapowiedzi, a wśród nich być może znajdziemy kilka dodatkowych pozycji, jakie warto dorzucić do naszej listy. Dajcie koniecznie znać, na jakie horrory wy czekacie i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów, a te pojawią się już wkrótce. Tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć!